Szanowni Państwo, witamy bardzo serdecznie na konferencji ministra zdrowia doktora Adama Niedzielskiego. Konferencja poświęcona jest bieżącej sytuacji epidemicznej w Polsce oraz obowiązującym w naszym kraju obostrzeniom. Panie ministrze, oddaję panu głos.
Szanowni Państwo, dzień dobry. Jesteśmy tuż po posiedzeniu Rządowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego, na którym dyskutowaliśmy i omawialiśmy bieżącą sytuację, szczególnie w ramach tego, co się dzieje w szpitalach. Obserwowane ostatnio wyniki dotyczące nowych zakażeń, które dają pewną nadzieję, są w tej chwili zbyt słabym sygnałem, jeśli można tak powiedzieć, żeby traktować je w optymistyczny sposób. Cały czas mamy bardzo trudną sytuację w szpitalach. Sytuacja ta wygląda w ten sposób, że obłożenie łóżek wynosi na dzień wczorajszy ponad 34,5 tysiąca. Łóżek respiratorowych mamy zajętych ponad 3300 i te parametry zajętości, które są mniej więcej na poziomie zbliżającym się do 80%, są już parametrami, można powiedzieć, takimi niebezpiecznymi. Niebezpiecznymi dlatego, że ta dystrybucja łóżek w poszczególnych regionach i ich zajętości nie jest jednolita. Mamy regiony, które mają sytuację względnie bezpieczną, ale mamy również regiony, i trzeba to powiedzieć bardzo wyraźnie, gdzie napięcia są bardzo duże. Te regiony, gdzie napięcia dotyczące wykorzystania infrastruktury szpitalnej są bardzo duże, to są przede wszystkim południowe regiony Polski. Tutaj trzeba zacząć od Śląska, gdzie ta sytuacja cały czas jest bardzo trudna. W ostatnim czasie opracowaliśmy takie plany relokacji pacjentów, bo Śląsk jest przykładem jednego z tych regionów, które już samodzielnie nie mogą poradzić sobie ze skalą napływu pacjentów, ze skalą obciążenia infrastruktury szpitalnej. Dlatego przygotowaliśmy takie rozwiązania, że sąsiadujące regiony pomagają regionom takim jak Śląsk, o czym powiem za chwilę, właśnie w tym, żeby pacjenci trafiali do innych regionów i tam byli zaopiekowani w lokalnych szpitalach. W przypadku Śląska mamy takie wsparcie, jeśli można powiedzieć, z trzech stron, bo po pierwsze województwo łódzkie bardzo pomaga województwu śląskiemu. Szpital w Radomsku wczoraj mniej więcej 50 pacjentów z województwa śląskiego było właśnie zaopiekowanych w Radomsku. Ci pacjenci, którzy trafiają do województwa łódzkiego, są wstępnie triażowani w Częstochowie i dalej transportem kołowym wiezieni właśnie do szpitala w Radomsku, który to zresztą szpital będzie zwiększał proporcję, czy tą część, która jest przeznaczona dla pacjentów ze Śląska.
Od strony zachodniej Śląsk jest zabezpieczony poprzez województwo opolskie. Tam szpital w Kędzierzynie-Koźlu przejmuje pacjentów wiezionych właśnie z tych granicznych powiatów województwa śląskiego. Z kolei jeśli chodzi o wschodnią część Śląska, tutaj mamy ewentualność współpracy z województwem małopolskim, w którym sytuacja też nie należy do prostych, ale tam mamy poszerzany szpital tymczasowy na hali Expo, gdzie dodatkowe łóżka, bo wczoraj podjęliśmy wspólną decyzję o poszerzeniu, zwiększeniu łóżek w tym szpitalu, będą również ewentualnie przeznaczone dla pacjentów ze Śląska. Jeśli chodzi o województwo małopolskie, to tutaj dostępność łóżek ogólnych jest na takim poziomie, który zabezpiecza najbliższe kilka dni, natomiast mamy tutaj problem z łóżkami respiratorowymi. Dlatego Lotnicze Pogotowie Ratunkowe we współpracy z wojewodą opracowało plan ewentualnego przemieszczania tych pacjentów, którzy są w stanie najcięższym. Na szczęście przez ostatnie 2 dni intensywnie razem z panem wojewodą Kmitą opracowaliśmy też możliwość zwiększenia co najmniej 20 łóżek respiratorowych w województwie małopolskim. Jeśli chodzi o województwo podkarpackie, tutaj województwem, które wyciąga rękę czy pomaga województwu podkarpackiemu, jest województwo lubelskie. Pacjenci, którzy są w południowych powiatach, w tych szpitalach powiatowych leczeni, tam powoli będą również pojawiali się pacjenci z Podkarpacia w przypadku takiej ewentualności, bo jeszcze na Podkarpaciu pewne rezerwy istnieją. Dwa pozostałe województwa, czyli województwo wielkopolskie i województwo dolnośląskie, o których należy powiedzieć, to są województwa, które w ostatnim czasie odczuły bardzo wysoką dynamikę wzrostu zachorowań. Tam mamy bardzo duże dopływy pacjentów i zresztą warto zaznaczyć w tym momencie, że szanowni państwo, to, co mieliśmy jako liczbę nowych zachorowań w zeszłym tygodniu, to teraz właśnie ta fala, ta kumulacja, która miała miejsce w zeszłym tygodniu, właśnie będzie przechodziła przez system szpitalnictwa. I zarówno województwo wielkopolskie, jak i dolnośląskie mają największą dynamikę teraz napływu pacjentów, bo jeszcze niedawno miały bardzo duże dynamiki wzrostu dziennej liczby zachorowań. Oba te województwa również mogą liczyć na wsparcie innych regionów. W przypadku Wielkopolski tym regionem, który będzie pomagał, będzie zachodniopomorskie województwo. Tam mamy jedyny nieotworzony jeszcze, ale w pełnej gotowości szpital tymczasowy, który w przypadku dojścia przez Wielkopolskę do tego limitu wykorzystywanych łóżek będzie aktywnie wspierał właśnie pacjentów wielkopolskich. Z kolei z punktu widzenia województwa dolnośląskiego to wsparcie ma zapewnić między innymi województwo lubuskie. Tak jak Państwo widzicie, jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie z jednej strony widzimy niewielki spadek dziennej liczby zachorowań, ale proszę pamiętać, że ten spadek też w dużej części jest związany z tym okresem świątecznym, który mamy za sobą. Dzisiaj sprawozdawane wyniki, które mówią o 14 tysiącach przypadków, to jest co prawda mniej niż tydzień temu, ale proszę pamiętać, że zawsze w poniedziałki, a tym razem raport z wtorku jest tym pierwszym dniem poświątecznym, mamy też stosunkowo mniejszą liczbę, więc te reprezentatywne informacje, to z jakim trendem mamy do czynienia, będziemy wiedzieli tak naprawdę dopiero w kolejnych dniach. Warto też pamiętać o tym, że konsekwencje ewentualnej zwiększonej mobilności w czasie świąt, bo my oczywiście czekamy na dane dotyczące mobilności, jaka miała miejsce w okresie świąt, to skutek tego, jak się zachowaliśmy na święta, będzie widoczny tak naprawdę w przyszłym tygodniu. I wtedy po prostu przekonamy się, czy ta trzecia fala będzie stopniowo opadała, czy nie daj Boże złapie drugi oddech, co oznaczałoby po prostu przyrost dziennej liczby zachorowań, który byłby konsekwencją właśnie tej zwiększonej mobilności w czasie świąt. Dlatego musimy w tym najbliższym czasie, w tym tygodniu, ale również w tygodniu przyszłym, dokładnie przyglądać się sytuacji. Z tych powodów podjęliśmy decyzję, że obostrzenia, które w tej chwili obowiązują, zostaną przedłużone o kolejny okres ponad tygodnia, niewiele ponad tygodnia, bo chcemy, żeby to był okres, który obejmuje też kolejny weekend, czyli to przedłużenie zasad bezpieczeństwa będzie obowiązywało do 18 kwietnia i wtedy w przyszłym tygodniu będziemy podejmowali kolejną decyzję, co robić dalej. Ta decyzja jest odłożona o tydzień, dlatego że tak jak z jednej strony mówiłem, patrzymy na to, czy ten trend dotyczący liczby zmniejszonych zachorowań będzie kontynuowany mimo tego okresu świątecznego i jego konsekwencji. Zobaczymy, co z mobilnością, ale też przede wszystkim, i to jest najważniejszy powód, że chcemy zobaczyć, jak te konsekwencje fali zachorowań będą wyglądały na poziomie wykorzystania infrastruktury szpitalnej. Pamiętajmy też, że mamy taką perspektywę przyspieszenia szczepień. Mamy coraz więcej też w konsekwencji zachorowań ozdrowieńców, czyli te naturalne bariery stają się coraz bardziej wyraziste. Tutaj warto powiedzieć, że to przyspieszenie szczepień, o którym mówimy od pewnego czasu, jest przyspieszeniem, które teraz w ramach hasła Wszystkie ręce na pokład z punktu widzenia właśnie Narodowego Programu Szczepień będzie angażowało samorządy i mam nadzieję, że tutaj ta odpowiedź samorządów będzie tak duża, że ten program szczepień w najbliższych 2 miesiącach stanie się jego efekt realną barierą dla rozwoju epidemii. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, panie ministrze. Szanowni państwo, przechodzimy do zadawania pytań. Jest państwa dość duża liczba, bo około 20 dziennikarzy się dzisiaj zgłosiło, więc proszę, na wstępie zaznaczam, że najpierw po jednym dziennikarzu z każdej redakcji i nie więcej niż jedno pytanie, czego będziemy starali się ściśle przestrzegać. Proszę bardzo, pan Łukasz Kisłow, Fakty TVN.
Dzień dobry, Łukasz Kisłow, Fakty TVN. Panie ministrze, mam pytanie. Szef Centrum Szczepień w Rzeszowie mówi o szczepieniach szczepionką Johnson & Johnson bez wiedzy rządu. Czy to prawda, czy błąd, czy może przestępstwo? No skoro w administracji rządowej są urzędy powołane do kontroli szczepień, także w ramach badań klinicznych.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o przypadek Rzeszowa, to już w tym temacie były przedstawione wyjaśnienia. Ja tylko dodam, że wyjaśnialiśmy bezpośrednio z firmą Johnson i Johnson, czy są prowadzone badania kliniczne właśnie w tym konkretnym ośrodku. Nie otrzymaliśmy potwierdzenia takiej informacji. Ten program, który właśnie na zasadzie badań klinicznych ma testować pewne modyfikacje użycia szczepionki Johnson i Johnson, bo ona w tej chwili ma rekomendacje i dopuszczenie jednodawkowe. To jest program, który dopiero jest definiowany, więc nie ma w tym zakresie podjętych żadnych decyzji, a z punktu widzenia oczywiście dystrybucji szczepionek, które do nas są zadeklarowane w formie dostaw w tej drugiej połowie kwietnia, tu mówimy o tej ilości 300 ponad tysięcy dawek, to tutaj absolutnie nie ma podjętej żadnej decyzji, żeby to były tylko te selektywne punkty, które między innymi by dotyczyły ośrodka w Rzeszowie, także ta wiadomość niestety ma charakter fake newsa.
Redaktor Magdalena Włodarczyk, TVP Info.
Dzień dobry, Magdalena Włodarczyk, TVP Info. <clears throat> Na chwilę obecną w Polsce mamy trzy rodzaje szczepionek: Pfizer, Moderna oraz AstraZeneca. Ja chciałam zapytać, jak długa jest lista preparatów oczekujących na zatwierdzenie? Bardzo dziękuję.
Ja przypominam tutaj, że organem zatwierdzającym czy dopuszczającym w przypadku polskiego rynku jest EMA. W tej chwili tam jest złożony wniosek na szczepionkę, Novavax, która jest w trakcie tej procedury dopuszczania. Są inne preparaty, które są w trakcie procedury rolling review albo jej początku, więc w zasadzie myślę, że tak płynnie w kolejnych miesiącach takie decyzje będą przez EMA podejmowane.
Redaktor Michał Wróblewski, Wirtualna Polska.
Dzień dobry, panie ministrze, panie rzeczniku. Czy rekomenduje pan, panie ministrze, powrót dzieci do szkół jeszcze w kwietniu? Tutaj nawiązuję oczywiście do wypowiedzi wiceministra Dariusza Piontkowskiego, który mówił o możliwym odmrożeniu edukacji w kwietniu właśnie, oraz jak może wyglądać, panie ministrze, majówka? Czy należy spodziewać się kolejnych obostrzeń, kolejnych zaleceń?
Panie redaktorze, prosiliśmy o jedno pytanie.
Dziękuję.
Panie redaktorze, proszę.
Szanowni Państwo, jeżeli chodzi o kwestie edukacyjne, bez względu na ten poziom edukacji, o którym mówimy, czyli jak rozumiem najbardziej interesująca jest kwestia przedszkoli i klas 1-3, to oczywiście to są priorytetowe kierunki luzowania obostrzeń, w tym sensie, że pierwsze kroki, jakie będziemy wykonywali, przywracając normalność, to będą właśnie powroty do przedszkoli i powroty do klas 1-3. Ja mam nadzieję i również tutaj podzielam punkt widzenia pana ministra Piontkowskiego, że jeszcze w kwietniu przedszkola i te klasy 1-3 wrócą do nauczania, przedszkola w trybie zwykłym, a klasy 1-3 co najmniej w trybie hybrydowym.
Redaktor Mira Skórka, Wydarzenia Polsat. Pani redaktor, proszę o włączenie mikrofonu.
Tak, teraz mnie słychać?
Słychać, słychać.
Dzień dobry, to jeszcze raz spróbuję. Mira Skórka, Polsat Wydarzenia. Mam pytanie. Według części mediów skierowania na szczepienia mogą wystawiać lekarze także osobom, które nie mają uprawnień, które nie mają tego wygenerowanego e-skierowania. I do takich procederów podobno dochodziło właśnie w przychodni w Radomiu, ale także w szpitalu w Radomsku. Czy rzeczywiście taka możliwość, lekarze taką możliwość mają?
Tak, rzeczywiście jest taka możliwość. Ta możliwość wynika między innymi z tego, żeby racjonalnie prowadzić gospodarkę szczepionkami, po to, żeby wykorzystywać również te dawki, którym grozi ewentualne zmarnowanie, ale proszę pamiętać, że również te skierowania powinny być wystawiane w ramach reguł, które są określone w rozporządzeniu, czyli dokładnie zgodnie z kolejnością grup, z kolejnością ewentualnych roczników, które są dopuszczane do szczepienia.
Redaktor Krzysztof Berenda, RMF FM.
Dzień dobry, Krzysztof Berenda, Radio RMF. Chciałem zapytać, bo o tym mówiło się jakiś czas temu, ale czy aktualne jest rozpatrywanie przez rząd możliwości otwarcia na majówkę sportu na otwartym powietrzu, kultury, może koncertów, gastronomii ogródkowej? Czy to jeszcze jest realne, żeby takie poluzowanie nastąpiło na majówkę, czyli na początek maja? Dziękuję.
Znaczy tutaj, tak jak wcześniej wspomniałem, przede wszystkim myślimy w pierwszej kolejności o przywracaniu edukacji. Ta perspektywa majówki jest jeszcze trochę czasu, bo mamy ponad 3 tygodnie do rozpoczęcia weekendu majowego. Myślę, że w przyszłym tygodniu, tak jak będziemy obserwowali zarówno sytuację w szpitalach, ale też jakie są konsekwencje okresu świątecznego dla przyrostu bądź nie, bądź kontynuacji spadków liczby nowych zakażeń, to wtedy będziemy mogli się nieco przybliżać do tej sytuacji, ale myślę, że zbyt wcześnie jest oczekiwać, że majówka będzie spędzana w ten sam sposób, jak spędzaliśmy to 2 lata temu czy we wcześniejszych okresach, bo siłą rzeczy program szczepień jeszcze do okresu majowego nie zapewni nam takiego zabezpieczenia populacyjnego, więc trzeba się liczyć, że w tym okresie majówki również będą obecne obostrzenia. O skali będziemy informowali w kolejnych tygodniach.
Redaktor Aleksander Mimier, Niezależna.pl.
Aleksander Mimier, Niezależna.pl. Panie ministrze, panie rzeczniku, 20 marca informował pan minister, że mutacja brytyjska wyparła już inne warianty wirusa w Polsce, osiągając udział 80%. Jak dziś wygląda udział tych wariantów? No i czy ta mutacja, o której mówiło się, że jest bardziej zakaźna i bardziej śmiertelna, dalej w Polsce obowiązuje? Dziękuję.
Zdecydowanie tak. W tej chwili kolejne raporty, które otrzymujemy w ramach monitorowania właśnie badań genetycznych wirusa, informują nas, że mamy mniej więcej z ostatnich 2-3 tygodni już ten udział na poziomie 90%, więc ta tendencja do dominacji mutacji brytyjskiej zdecydowanie jest kontynuowana.
Redaktor Miłada Jędrysik, OKO.press.
Dzień dobry, ja mam pytanie o szczepionkę AstraZeneca. Dzisiaj jest posiedzenie Komitetu Szczepionkowego Europejskiej Agencji Leków i chciałam w związku z tym zapytać, czy jeżeli komitet uzna, że ryzyko tych incydentów zakrzepowo-zatorowych, chociaż bardzo małe, jak wszyscy podkreślają, jest w jakiś sposób związane ze szczepionką, choć być może nie będzie wiadomo jeszcze na tym etapie w jaki sposób, to czy rząd wtedy wprowadzi takie zalecenia, jak wprowadziło już wiele krajów europejskich, żeby przeznaczyć tą szczepionkę dla osób na przykład powyżej 60 roku życia?
To tyle.
Proszę pamiętać, że komunikaty EMY tak naprawdę mają najczęściej dwa wymiary. To znaczy, że jest ewentualne wskazanie ryzyka, o którym pani mówiła, jako ryzyka, które w zależności od wyceny jest albo poważne, albo niskie, ale jest też sumaryczna ocena stosowania preparatu, która mówi o tym, czy korzyści ze stosowania danego preparatu przewyższają ryzyko i związane z tym koszty. Jeżeli ze strony EMY będziemy mieli po pierwsze nadal utrzymaną tą pozytywną rekomendację stosowania, która jest oparta na właśnie wzajemnej wycenie korzyści i ryzyka, to będziemy kontynuowali proces szczepień. Oczywiście w tym zakresie, w jakim charakterystyka produktu leczniczego dopuści jego stosowanie. Jeżeli nie dopuści jego stosowania w jednej grupie albo będzie wskazywała ryzyko, to w zależności od tego będziemy bądź robili wyłączenie, bądź wskazywali szczególne ryzyko, które powinno w ramach wywiadu przedszczepiennego być uwzględnione przez prowadzących ten wywiad. Więc tutaj czekamy rzeczywiście na godzinę 16 jest zapowiadany komunikat EMY i jeżeli on będzie pozytywny dla preparatu, to będziemy kontynuowali szczepienie, a w zależności od szczegółów dotyczących wyceny tych pojedynczych ryzyk, chociażby związanych z zakrzepicą, będziemy dostosowywali nasz sposób działania, czy też na przykład wywiad prowadzony z pacjentem.
Redaktor Agnieszka Bagińska, Teleexpress.
Dzień dobry, Agnieszka Bagińska, Teleexpress, Telewizja Polska. Ja bym chciała tutaj dopytać o tę mutację koronawirusa, jak wygląda sytuacja w Polsce, jeśli chodzi o wariant południowoafrykański i wariant brazylijski. Dziękuję.
Rzeczywiście mamy do czynienia, tak jak powiedziałem wcześniej, z dominacją mutacji brytyjskiej. Mamy pojedyncze przypadki zweryfikowania mutacji południowoafrykańskiej i również brazylijskiej. W Europie pojawiła się też mutacja nigeryjska. To są wszystko mutacje, które są objęte tak zwanym alertem WHO, czyli potencjalnym wskazaniem tych mutacji jako mutacji jeszcze niezweryfikowanych pod kątem sposobu rozprzestrzeniania się i skonkretyzowania informacji dotyczących odporności na szczepienie. Więc my oczywiście to monitorujemy, ale u nas zdecydowanie w kraju dominuje mutacja brytyjska. Mamy tylko pojedyncze przypadki tych dwóch, o których wspomniałem.
Redaktor Maja Wójcikowska, TVN24.
Dzień dobry, panie ministrze. Ja mam pytanie o farmaceutów i fizjoterapeutów. Oni po kursie mogą szczepić, jak rozumiem, ale pytanie, co jest z kwalifikacją do szczepień? Czy chociażby takie osoby będą mogły to robić? No i też pytanie w kontekście szczepień, ile na dziś jest dawek szczepionek takich, które mogłyby się zmarnować?
Pani redaktor, prosiłem o jedno pytanie od redakcji.
Jeżeli chodzi o kwestię szczepień, to do samego szczepienia, czyli wykonania iniekcji, to już dopuszczeni są od pewnego czasu zarówno ratownicy, jak i farmaceuci. Novum, które zostanie przygotowane w formie rozporządzenia, jest właśnie kwestia kwalifikacji do szczepienia. I tutaj te kursy, o których pani wspominała, to są właśnie kursy związane z kwalifikowaniem i w przypadku odbycia tego kursu zarówno fizjoterapeuci, zarówno farmaceuci będą dopuszczeni do tej kwalifikacji. Rozporządzenie planujemy opublikować w piątek.
Redaktor Anna Józefowicz, Radio Z. Pani redaktor, mikrofon poprosimy włączyć.
Teraz słychać?
Słychać.
Dobrze? O, dobrze.
Tak.
Chciałabym zapytać o syndromy poszczepienne, bo rozumiem, że są instytucje, które monitorują, jaki procent osób zgłasza działania niepożądane i czy już są jakieś wnioski o odszkodowania.
Nie bardzo wiem, co pani ma na myśli, mówiąc o syndromie poszczepiennym, bo my tutaj mamy kwalifikowane i liczone tylko niepożądane odczyny poszczepienne. Rozumiem, że to o to chodzi w pani pytaniu. To tutaj statystykę w tym zakresie prowadzi główny inspektor sanitarny. Wszystkie zgłoszone przez lekarzy NOP-y są rejestrowane w tej bazie. Na razie nic mi nie wiadomo o żadnych wnioskach odszkodowawczych.
Ja tylko przypomnę, że ta statystyka jest dla Państwa dostępna. Redaktor Klaudiusz Ślezak, Radio Nowy Świat.
Dzień dobry panowie. Ja w trochę innej sprawie, a mianowicie dzisiaj pielęgniarki przed Ministerstwem Zdrowia. Czy pan minister ma dla tej grupy zawodowej jakieś nowe propozycje? No bo dużo mówią o tym, że są bardzo potrzebne także w trakcie pandemii, zwłaszcza w trakcie pandemii, a od lat nie doczekały się żadnych podwyżek.
Przede wszystkim chciałem powiedzieć, że my od lutego w forum Komisji Trójstronnej prowadzimy taki dialog ze wszystkimi grupami zawodowymi w ramach sektora opieki zdrowotnej i ten dialog jest w tym sensie intensywny, że nasze spotkania odbywają się regularnie co tydzień, bądź w formule prezydium tego zespołu trójstronnego do spraw opieki zdrowotnej, bądź w formie właśnie uwzględniającej również przedstawicieli grup zawodowych.
Nasze rozmowy dotyczą kształtowania właśnie ścieżki wynagrodzeń i to zarówno w tym krótkim okresie, czyli dotyczące tego, co będzie się działo w tym roku, ale też w perspektywie dłuższej, bo chcemy, żeby ta ścieżka wzrostu wynagrodzeń zaprogramowana dla wszystkich zawodów, podkreślam, bo to dotyczy zarówno pań pielęgniarek, zarówno lekarzy, ale też innych zawodów, które pracują w sektorze medycznym. Ta praca się systematycznie posuwa. Posuwa się w ten sposób, że podpisaliśmy już protokół uzgodnieniowy, podpisany przez wszystkie trzy strony biorące udział w komisji trójstronnej, dotyczący roku 2021, który przewiduje unormowanie systemu wynagrodzeń poprzez zmianę ustawy o minimalnym wynagrodzeniu czy o najniższym wynagrodzeniu w sektorze medycznym. Zaproponowaliśmy tam przede wszystkim mechanizm odnoszenia tego minimalnego wynagrodzenia do średniego wynagrodzenia w gospodarce, co powoduje oczywiście, że mamy tutaj do czynienia z takim automatycznym mechanizmem podwyższania tego minimalnego wynagrodzenia w kolejnych latach, co jest właśnie gwarancją, że ta realna wartość wynagrodzeń nie będzie się deprecjonowała. Stawki, które zaproponowaliśmy i które zostały uzgodnione na rok 2021, to są stawki, które przede wszystkim powodują poprawę poziomu wynagrodzeń tych zawodów, które były w mniejszym stopniu doceniane, czyli tych zawodów takich pomocniczych i zawodów, które też bardzo realnie przyczyniają się do prawidłowego czy w ogóle do funkcjonowania systemu opieki zdrowotnej. To, co chcemy zrobić, projektując wynagrodzenia na kolejne lata, to właśnie zapewnić, żeby wraz z tym, jak zwiększają się nakłady na opiekę zdrowotną, bo mamy wyznaczoną ścieżkę wzrostu nakładów do 6% PKB, żeby wszystkie te zawody partycypowały we wzroście nakładów i żeby były jego beneficjentami. I nad tym obecnie pracujemy.
Ja prosiłbym też, uzupełniając, panie redaktorze, żeby posługiwać się prawdziwymi informacjami. Jeżeli mówimy o podwyżkach, to od 2015 do 2020 roku pielęgniarki zyskały w granicach 2700 zł średnio na etat. Proszę bardzo, ostatnie pytanie, redaktor Tomasz Kozłowski, Fakt.
Dzień dobry, panie ministrze. Ja mam pytanie jeszcze dotyczące wakacji. Jak musiałaby się zmienić sytuacja epidemiczna w Polsce, żeby pan rekomendował otwarcie hoteli i gastronomii na wakacje? Dziękuję.
Szanowni Państwo, korzystając z tego pytania, bo oczywiście na to pytanie nie można udzielić jednoznacznej odpowiedzi, chciałem pokazać, że w zależności od sytuacji doświadczenie nasze pandemiczne pokazuje, że jednak nie kierujemy się zawsze tymi samymi kryteriami. Tak jak przede wszystkim na początku pandemii czy w kolejnych okresach kierowaliśmy się chociażby tą nową liczbą zakażeń, które są diagnozowane w ramach wykonywanych testów codziennie, to na przykład w momencie bardzo dynamicznego wzrostu zachorowań kierowaliśmy się samą dynamiką tych zachorowań, nie patrząc już tylko i wyłącznie na bezwzględną liczbę zakażeń. Teraz, kiedy jesteśmy w sytuacji, mam nadzieję, tego, że apogeum fali mamy już za sobą, to najważniejszym kryterium staje się w tej chwili kwestia obłożenia infrastruktury łóżkowej i przede wszystkim infrastruktury związanej z łóżkami respiratorowymi. Więc tutaj trudno jest jednoznacznie powiedzieć, jakie będą kryteria uwolnienia tej części gospodarki, która jest związana z sektorem hotelarskim, bo to zależy tak naprawdę od momentu w pandemii, w którym będziemy się znajdowali. Dziękuję.
Szanowni Państwo, dziękujemy serdecznie za udział w konferencji prasowej. Życząc miłego dnia, zapraszamy na kolejną konferencję. Do zobaczenia.
Dziękuję.